Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na Intel Extreme Masters dwa tysiące siedemnaście, kolejna edycja tej naprawdę wielkiej, wielkiej imprezy. Sobota rano, y, ludzi już naprawdę bardzo dużo za mną. E, Wczoraj było mniej, wczoraj był piątek, można już było wejść, nawet było tyle ciekawie, że około godziny dwunastej kolejka kompletnie opustoszała, także nie było tych legendarnych kolejek, nie można było zobaczyć ludzi stojących po prostu w, po kilka dobrych godzin. Podobno rekordziści byli już chyba o czwartej nad ranem, stali w kolejce, ale o dwunastej można było wejść kompletnie z ulicy. Teraz już, jak widzicie, ludzi jest już trochę więcej. Już się dzieje, pierwsze rozgrywki za nami. Dużo niespodzianek, szczególnie w C S G O, gdzie znane drużyny odpadły w fazie grupowej, czy to Ninja in Pyjamas, czy oczywiście właśnie Virtus Pro. Więc dużo się działo. Drużyny, które miały tutaj przyjechać, tylko być tłem dla, dla wielkich, okazują się walczyć już w tej fazie pozagrupowej. Wczoraj mieliśmy mecz Astralis kontra North, pojedynek dość jednostronny. Astralis wygrało pewnie. Także no dzisiaj i jutro może być bardzo ciekawie. Na razie idziemy do hali targowej, gdzie zobaczycie, co się dzieje w środku.
We are kneeling at the river's edge and tempting all the steps to follow closer right behind. Is it only when you feel the part is empty that it's gnawing at the corners of your mind? Kneeling at the river's edge and tempting all the steps to follow closer right behind. Is it only when you feel the part is empty that it's gnawing at the corners of your mind?
W tym momencie jesteśmy na stanowisku e, Alienware'a, jedno z niewielu stanowisk, które ma podwyższenie, dzięki czemu możecie zobaczyć, jak to wygląda z takiej e, ogólnej perspektywy. Za nami stanowisko Logitecha, który też ma pięterko, e, no i tylko jeszcze niedaleko na Playu oni też mają podwyższenie. Tak naprawdę fajna miejscówka, z której widać taką perspektywę tej małej hali. To, co daje się zauważyć, to na pewno to, że praktycznie na każdym stanowisku jest e, jeden, dwa komputery minimum z rzeczywistością wirtualną, czy to będzie H T C Vive, czy jakiś Oculus, czy coś innego. E, ta technologia wraca jak bumerang, ona e, była kiedyś, potem umarła, e, wróciła, teraz znowu stara się wejść już tak przebojem do komputerów. E, w stanowisku Intela e, w hali dla prasy e, jest taki specjalny nawet e, taka uprząż z taką małą klatką. E, Kosztuje to czterdzieści pięć tysięcy dolarów podobno.
No ale wrażenia są takie, że wręcz się po prostu chodzi, tak jak mają żołnierze w symulatorach swoich, tak również jest e, tutaj to dostępne. Teraz widzę na Logitechu jest nawet konkurs taneczny. Gościu, chyba B-boy, e, pokazuje coś na malutkiej scenie. E, nawet mu to dobrze idzie, chociaż prawie trafił kolegę nogami. E, cóż jeszcze, no e, ludzi już jest, znaczy ludzi nie jest aż tak bardzo dużo jeszcze, może to jest kwestia tylko e, samej tylko godziny albo tego, że jeszcze nie ma turniejów, które by chcieli obejrzeć. Na pewno, tak jak mówię, nieobecność Virtuso sprawia, że może być tych osób potencjalnie troszkę mniej, no ale wciąż mamy naprawdę ogromną imprezę. E, bardzo fajne jest na stanowisku Sprite'a. E, widać to, e, tam jest D J, który gra e, na scenie i można sobie spokojnie potańczyć, acz dużo osób chyba nie ma odwagi za bardzo, ale obok e, są cztery stanowiska z fliperami, takie stare analogowe flipery, chociaż w nowych odsłonach, bo jest fliper e, z gry o Tron, drugi fliper jest ze Star Treka nowego. E, ludzie autentycznie podchodzą zdumieni, patrzą na to, bo nie widzieli fliperów na oczy od dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat, bo wtedy one były w salonach gier, teraz faktycznie ich nie ma. E, także cieszą się sporo popularnością te flipery, każdy chce podejść, każdy chce piłkę poodbijać, więc te gry retro wracają. Tak jak mówiłem, jest stanowisko e, z wirtualną rzeczywistością u HyperXa. E, na e, L G jest jak zwykle Porsche, gdzie można się pościgać. Tu mamy e, Alienware'a, e, komputery gamingowe, jest Battlefield, jest Hearts of Stone. E, tam mamy z kolei strefę, nie wiem, co tam grają chłopaki, ale, ale jest. No naprawdę dzieje się dużo. Na stanowisku Playa mamy możliwość zrobienia sobie zdjęcia trzysta sześćdziesiąt stopni oraz również wirtualnej rzeczywistości. L G stanowisko do, jest scena, gdzie teraz jest konkurs tańca, tak jak mówiłem. Także no widzicie, jest tylko wycinek, mały fragment tej hali. Zaraz wam pokażę ewentualnie, co się dzieje w innych miejscach.
Mm, I will ask you for mercy. I will come to you blind. What you see is the worst me, not the last of my kind. Mm, I will ask you for mercy. I will come to you blind. What you see is the worst me, not the last of my kind.